Krzysztof, Kamil Baczyński, elegia o chłopcu polskim, 20 marca 1944 roku. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą, haftowali ci, syneczku, smutne oczy, rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożółk, wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi, twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg, Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny, synku. Z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula synku? Czy to serce pękło?